Z około czterystumetrowego budynku niewiele zostało. Spłonął dach, wnętrze obiektu. Centrum handlowe mieściło się przy Alei Niepodległości. Był to niedawno wybudowany obiekt. W części działał już wielkopowierzchniowy sklep z różnymi artykułami. Część była jeszcze w trakcie przygotowań. Z żywiołem walczyło aż dwanaście zastępów straży pożarnej.
W dniu dzisiejszym o godzinie czwartej szesnaście stanowisko kierowania komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Szczecinku zostało poinformowane, że w miejscowości Borne Sulinowo płonie budynek, obiekt handlowo-usługowy. Do zdarzenia zadysponowano pierwsze siły i środki. Łącznie w czasie działań uczestniczyły dwanaście zastępów, to są jednostki ratownicze-gaśnicze, jednostki O S P z krajowego systemu i spoza. Z informacji pana, który zgłaszał do stanowiska kierowania komendanta powiatowego o czwartej szesnaście wynikało, że pali się dach tego obiektu. Pierwsze jednostki przyjechały z O S P Łubowo i O S P Borne Sulinowo. Twierdzą, że w tym momencie paliło się, palił się ten obiekt na całej długości i cały dach był w ogniu. Przed działaniami, przed wejściem pierwszych ratowników do obiektu dokonaliśmy rozpoznania w formie zapytań, zapytania do, do właściciela obiektu. Stanowczo stwierdził, że w obiekcie nie powinna się znajdować żadna osoba, aczkolwiek nasi ratownicy w ubraniach O D O, czyli ochrony dróg oddechowych, dokonali przeszukania obiektu. Nie potwierdziło się, że ktoś tam był.
Po trwającej kilka godzin akcji gaśniczej strażacy usuwali części budynku, które zostały strawione przez ogień. Z informacji uzyskanej od rzecznik prasowej policji w Szczecinku wiemy, że okoliczności oraz przebieg zdarzenia ustali powołany w tej sprawie biegły. Po raz kolejny okazało się, że z żywiołem nie jest łatwo wygrać. Teraz będzie trwało ustalanie przyczyn zdarzenia oraz liczenie strat materialnych.